Hejka wszystkim, więc w ogóle podczas szydełkowania tego swetra zorientowałam się, że nie mam jednego rogu i możecie teraz zobaczyć, jak pruję sobie w półtorej minuty moje cztery czy pięć godzin szydełkowania tego wszystkiego. Um, więc miłego oglądania.
My husband.
I o, tutaj znalazłam swój błąd i z tego miejsca muszę zacząć od nowa, ale ewidentnie coś mnie w serialu bardziej zainteresowało.
And you can forget about me helping you.
I możecie jeszcze tutaj zobaczyć piękne bełty barwy włóczek. No, także trzymajcie za mnie kciuki i pamiętajcie, zawsze liczcie rzędy. Zawsze liczcie rzędy.